Cześć, nazywam się Andrzej Końko i to jest podcast o dawnym, a jednocześnie wiecznie młodym mieście. Mieście, które czaruje, inspiruje i zachwyca. Zapraszam Państwa do Lwowa.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy w redakcji Kuriera Galicyjskiego i mamy dzisiaj niezwykłą w pełnym i dokładnym znaczeniu tego słowa goście, pani Iwona Romaniak, pani prezes Fundacji Bratnia Dusza, która pomaga na rzecz Ukrainy, Ukraińców, Polaków w Ukrainie, obywateli ukraińskich, którzy teraz przeżywają trudny czas. Dzień dobry, pani Iwona.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Proszę pani, Fundacja Bratnia Dusza dla nas, dla Kuriera Galicyjskiego jest już trochę znana, chociaż jest, jest organizacją troszkę, powiedzmy, młodą. Tak? Proszę opowiedzieć o tej organizacji.
Fundacja Bratnia Dusza działa od dwa tysiące siedemnastego roku, ale ja jako wolontariusz, jako osoba, która działa na Ukrainie, to już jeszcze od dziesięciu lat na Ukrainie. Wspieram działaniami różnymi, szczególnie pomagam dzieciom, szczególnie pomagam osobom starszą, czyli dzieciom w sierocińcach, osobom w hospicjum, obecnie też chłopcom walczących na froncie. Jeśli jest potrzebna pomoc i ktoś zwróci się z prośbą o pomoc, to staramy się jako fundacja pomóc, dowieźć te rzeczy i co jest ważne, wszelkie przekazywane dary przekazujemy bezpośrednio do rąk ludzkich.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego.
Jesteśmy dzisiaj w Lwowie i dzisiejsza wizyta pani Iwony w Kurierze Galicyjskim odbyła się po wizycie do Instytutu Bakteriologii Lwowskiego Uniwersytetu Medycznego. Pani trzyma książkę o Henryku Mosingu. Proszę opowiedzieć o tej wizycie, o współpracy z Uniwersytetem Medycznym Lwowa.
Drodzy Państwo, wspaniała instytucja, wspaniały człowiek, bo profesor Borys Kuzminow to jest człowiek wielkiego serca. Ukrainiec, który przepięknie promuje naszego Polaka, naszego wspaniałego Henryka Mosinga, który jest pewnie Państwu bardzo znany, bo to jest osoba, która oddała własne życie właśnie pomagając innym ludziom, która ratowała życie, która na własnym ciele hodowała żywe wszy, żeby po prostu wyprodukować szczepionki, która pomagała osobom biednym, głodnym, a przede wszystkim też osoba bardzo skromna, bardzo skromna, o której się bardzo mało mówiło i co jest niesamowite, Polak, o którym mówi Ukrainiec, którego promuje Ukrainiec, który pisze trzecią książkę. Ja jestem niezmiernie dumna, bo to już jest trzecia książka, którą dostałam właśnie od profesora i profesor ją zadedykował dla mnie w języku polskim.
Coś fantastycznego. Też pojawił się właśnie film o Mosingu, opowiadający o tym wspaniałym człowieku. Powstał, powstało wspaniałe muzeum, które miałam też zaszczyt zwiedzić i zobaczyć te wszystkie próbówki, te wszystkie rękopisy właśnie tutaj Mosinga, zapoznać się z jego historią, z jego życiem, z jego skromnym życiem w malusieńkim pokoiku, ale jakże bogatym, jakże wielkim, wartościowym i jakże oddanym drugiego, drugiemu człowiekowi.
To jest naprawdę fantastyczny, fantastyczna osoba i jest bardzo ważne dzieło promowania jego życiorysu i życiorysu jako lekarza, epidemiologa, a też życiorysu jako księdza katolickiego, który działał też w płaszczyźnie duchowej. Także zapraszamy do Lwowa i przy okazji do Uniwersytetu Medycznego, do Muzeum księdza doktora i epidemiologa Henryka Mosinga. A też chciałem Pani Iwonę zapytać o pomoc, jaką przez Fundację Bratnia Dusza Polacy przekazują do Ukrainy. Jak jest z, jak jest z tą pomocą, proszę, bo to, to są wielkie wymiary naprawdę.
Tak, Polacy, jak dobrze Państwo wiedzą, od pierwszego dnia wojny otworzyli niesamowicie swoje serca, przyjmowali ludzi do swoich domów, często skupiając się w jednym pokoiku, żeby udostępnić po prostu drugi pokoik dla osób potrzebujących. Pomoc trwa nadal. Ludzie bardzo pomagają, bardzo wspierają, mają olbrzymie serca. My jeździmy co dwa tygodnie na Ukrainę, co dwa tygodnie przywozimy pełne busy pomocy humanitarnej. Na chwilę obecną, mniej więcej sumując, to przekazaliśmy około pięćset ton pomocy humanitarnej. Współpracujemy ze Starostwem Powiatowym w Nowym Sączu, współpracujemy z oddziałem Polskiego Czerwonego Krzyża w Starym Sączu. Łączymy siły ze szkołami, z przedszkolami, z instytucjami. Przywozimy dzieci na takie krótkie turnusy dwutygodniowe, wytchnieniowe, żeby dzieci na chwileczkę zapomniały o alarmach, o niespokojnych nocach, o tym, że jest niebezpiecznie. Co mówią zawsze? Najważniejsze jest to, że możemy spać spokojnie, że przez chwilę jest cisza, że nie musimy się bać, że nie musimy schodzić do schronów. Ja jestem niezmiernie wdzięczna wszystkim ludziom, którzy pomagają fundacji, którzy wspierają nas w formie właśnie pomocy, bo dzięki naszym właśnie firmom możemy dostarczać tony mięsa mrożonego, który trafia właśnie i do uchodźców, i dla chłopców walczących na froncie. Organizowaliśmy też taką wspaniałą akcję właśnie dzięki tutaj też Izbie Celno-Skarbowej właśnie z Warszawy. To były plecaczki do bunkrów, gdzie też przekazaliśmy ponad sto plecaczków w pełni wyposażonych właśnie w ciepłą odzież, w kocyki, w jedzenie, w jakieś zabaweczki, w kocyki, żeby się mogły przykryć. Też każdy dzieciaczek dostał ten plecaczek do rąk. Akcję robiliśmy też przy wsparciu tutaj właśnie i obecności właśnie konsulatu. Oprócz tego teraz też Agencja Przedsiębiorczości. Przekazaliśmy trzysta sześćdziesiąt kocy plus bieliznę termalną dla rodzin wielodzietnych, dla Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, dla tutaj kościółka też Świętego Antoniego i wielu potrzebujących osób. Dla mnie każdy człowiek, który ma tak dobre serce i chęć pomagania, to taki anioł dobra, bo no ja jestem małą osobą, drobną osobą, mogącą niewiele, ale mając tyle wspaniałych ludzi obok, którzy otwierają serca i pomagają, mogę zrobić bardzo wiele w Państwa imieniu. Za to jestem niezmiernie wdzięczna.
Ja też w imieniu wszystkich tu mieszkańców Ukrainy, Polaków szczególnie, którzy są odbiorcami tej pomocy, chcę bardzo podziękować, naprawdę niezmiernie. Brak słów chyba, aby wykazać to podziękowanie i to uczucie, kiedy jesteśmy mimo alarmów, mimo niebezpieczeństw, stresu od wojny, to, że nie czujemy się sami. I to, to jest, to jest fantastycznego coś. To dodaje siły, dodaje mocy i buduje naszą wiarę w nasze zwycięstwo. Także, także dziękujemy bardzo.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego.
I chciałem jeszcze powiedzieć, że no, za każdą paczką, która tu trafia z Polski, też przez, szczególnie przez Pani organizację Bratnia Dusza, stoi wielka praca organizacyjna. Proszę powiedzieć, jak to się odbyło, jak, jak może szukacie ludzi, do których trafia ta pomoc, z kim współpracujecie? Wiem, że współpracujecie nie tylko z cywilami, ale też z wojskowymi, z szpitalami też.
Tak.
Proszę opowiedzieć o tym.
Właśnie tutaj mamy też duże wsparcie, jeśli chodzi o Starostwo Powiatowe w Nowym Sączu, ponieważ jeśli potrzebujemy zrobić jakąś większą akcję pomocy do szpitala, bo też przychodzą na przykład pisma z prośbą o, ze szpitali, przychodzą też pisma z różnych instytucji o takie, taką większą ilość rzeczy, to robimy konferencję prasową w Starostwie Powiatowym, zapraszamy naszych dziennikarzy i też cała ta prośba po prostu idzie w eter i ludzie wiedzą, że jest potrzebna taka pomoc, więc tutaj też ukłon do mediów, tutaj właśnie i w Polsce, i w Ukrainie, bo też dzięki właśnie Kurierowi Galicyjskiemu dociera ta informacja do wielu osób, prawda? Ludzie wiedzą, co robimy, gdzie mogą pomóc, co jest potrzebne, do kogo trafia i to jest niesamowite, że ludzie wiedzą, że to, co przekazują, dostarczamy do rąk, ale to właśnie nasze media, nasze polskie media są właśnie tak wspaniałe, że pomagają nam, bo tutaj właśnie też Kurier Galicyjski właśnie przy przekazaniu tych paczek wielkanocnych jeździł z nami po wioskach do tych starszych osób, gdzie nie było na przykład moste, mostków. I tutaj właśnie redaktor Czawaga musiał przechodzić gołymi nogami też chłopcy po prostu przez rzekę, żeby dostać się właśnie do naszej Polki, która czekała cały dzień, już się obawiała, że nie przyjedziemy, bo granica, jak wiadomo, bywa różna. Sytuacja jest naprawdę nieraz bardzo ciężka i nieraz stoimy wiele godzin, żeby odjechać z tą pomocą humanitarną, co nam bardzo utrudnia sytuację właśnie tej, tą pomocową. Dzisiaj na przykład, drodzy Państwo, przyjechaliśmy o czwartej, o czwartej nad ranem, o siódmej byliśmy już w batalionach.
Niecałe trzy godziny snu jesteśmy z pomocą. Już w tej chwili jesteśmy po czterech placówkach, gdzie przekazaliśmy dary, jeszcze jedna przed nami i w nocy wracamy. Często to są takie wypady po prostu tylko jednodniowe, żeby przekazać jak najwięcej pomocy i żeby po prostu wrócić, organizować kolejną akcję. Za chwilę jest Dzień Dziecka. Nie możemy zapomnieć o dzieciach. Co roku fundacja robiła motocyklowy Dzień Dziecka we Lwowie, gdzie fantastyczna akcja, bo motocykliści z Polski przyjeżdżali razem z nami, oczywiście z darami, dwa busy pełne darów i wjeżdżaliśmy do sierocińców, wjeżdżaliśmy do hospicjów, wjeżdżaliśmy do katedry lwowskiej, przekazywaliśmy te dary, a oprócz tego też robiliśmy takie, taką atrakcję dla dzieci, czyli dzieci jeździły na motocyklach. Na placu zabezpieczonym robiliśmy kółeczka. No dzieci naprawdę były szczęśliwe, zachwycone, potem jakieś spotkanie, zrzeszenie rodzin wielodzietnych. No w tym roku, ponieważ jest sytuacja właśnie wojenna, nie możemy tego zrobić, ale oczywiście zrobimy to na mniejszą skalę. Zrobimy to na mniejszą skalę i oczywiście poprosimy tutaj naszych przyjaciół motocyklistów z Ukrainy, którzy zawsze pomagają i nigdy nie odmawiają pomocy. I też wjedziemy właśnie do uchodźców, do tych dzieci. Przekażemy im słodycze, przekażemy im przybory szkolne i powozimy je na motorach, żeby one na chwileczkę zapomniały o bólu, o cierpieniu, o wojnie, o smutku, żeby przez chwileczkę się mogły uśmiechnąć i żeby odzyskały na chwilę to dzieciństwo. Bo to jest najważniejsze, żeby dalej żyły jak dzieci.
To jest naprawdę bardzo ważne i bardzo wspierające. Powtórzę te słowo, bo wspieranie i pomoc to są słowa, które zawsze są w naszym sercu, bo, bo to pomaga nam żyć i oddychać i też jakby mentalnie przeżywać ten stres od wojny.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego.
Nasz program się nazywa Lwów dzisiaj. Jak pani postrzega Lwów dzisiaj? Jak pani postrzega tą Ukrainę, tą zachodnią część w czasie wojny? Czy bardzo się różni od tego, od tego obrazu przedwojennego? Co by można było powiedzieć o tym, jak się zmieniło?
Powiem szczerze, jeżdżę do Lwowa od dziesięciu lat. Kocham to miasto jak własny dom. Wiele osób pyta mnie, czy mam jakieś korzenie ukraińskie, ponieważ tak kocham Ukrainę. Nie mam. Nie mam korzeni ukraińskich, ale dla mnie Lwów to jest taki piękniejszy Kraków. Może to nie fajnie zabrzmi, ale coś ma w sobie takiego właśnie duchowego, takiego mistycznego. I ludzie są cudowni, bardzo dobrzy, bardzo ciepli, bardzo chętni pomóc. Szczególnie teraz, szczególnie teraz, kiedy jest wojna, bo my na początku wojny bardzo dużo woziliśmy całe tiry pomocy humanitarnej. Woziliśmy sieci, które, to, które były rybackimi sieciami, wymagały bardzo dużej pracy i ja byłam naocznym świadkiem, jak właśnie tutaj lwowiacy, prawda, i też uchodźcy Tkali te sieci, przeplatali właśnie tymi materiałami pociętymi na paseczki ze starej odzieży. I starsze panie, które miały pokrzywione dłonie, małe dzieci po szkołach przychodziły i robiły to. Gotowały pierogi, myśmy dostarczały też właśnie mąkę do tych właśnie kuchni polowych. Też bywałam w tych właśnie miejscach, gdzie te panie po nocach, w takich naprawdę malutkich pomieszczeniach, w warunkach bardzo ciężkich przygotowywały te pierogi. Byliśmy w różnych ośrodkach, gdzie uśmiech, uśmiech to był chyba jedynym dobrym elementem, gdzie było naprawdę obskurnie, ciemno, zimno, bo jak dobrze Państwo wiedzą, nie było prądu. Było zimno, ale dzieci jak widziały, że przychodzimy ze słodyczami, z kocykami, z maskotkami, po prostu biegły do mnie jak do mamy. Dla mnie nie ma nic piękniejszego niż uśmiech na twarzy drugiego człowieka, niż zaciśnięte rączki na, właśnie na szyi takiego malucha. Tego się nie da opisać, to trzeba przeżyć. Więc Lwów był piękny, jest piękny i tutaj właśnie pokazał, w ogóle cała Ukraina pokazała, jak w okresie wojny ludzie potrafią się jednoczyć, jak potrafią sobie pomagać, jak potrafią dzielić się. Dzielić się ostatnią kromką chleba, bo też bywamy w domach starszych osób, samotnych Polaków, którzy naprawdę mają bardzo skromne warunki, ale pierwsze co, jak wchodzimy, pytają, czy nie jesteśmy głodni, czy nie jesteśmy zmęczeni, jak minęła podróż, nie myślą o sobie, tylko o nas. Życie dla drugiego człowieka to jest sens człowieka życia, bo inaczej kim byśmy byli, gdybyśmy nie żyli dla drugich ludzi.
Jest, co pani mówi, jest bardzo wzruszające naprawdę i co bym chciał tutaj powiedzieć, że jestem świadkiem tego, że, że ta pomoc trafia pod adresem, do którego jest skierowana. Także chciałem też podziękować za każdą pomoc dla państwa, którzy współpracują z Fundacją Bratnia Dusza, którzy decydują pomagać dla Polaków w Ukrainie, dla ukraińskich żołnierzy, dla dzieci ukraińskich, dla starszych osób przez ręce Fundacji Bratnia Dusza, przez aniołów, nie boję się tego słowa, którzy niosą dla nas wsparcie. To jest bardzo ważne i naprawdę za najdrobniejszą pomoc chciałem wyrazić nie mniej serdeczne i ogromne podziękowanie. Jesteście wielcy. To, co Ukraińcy nauczyli się w języku polskim mówić teraz, że Polacy, Polsko, jesteś wielka, Polacy, jesteście wielcy. Także dziękuję bardzo i zachęcam do, do korzystania z, ze współpracy, z pomocy przez Fundację Bratnia Dusza, która, która później konwertuje tą pomoc w takie właśnie emocje, o których pani Iwona Romaniak powiedziała, o tych uśmiechach na obliczu osób starszych, zmęczonych, dzieciaków. Jesteśmy ogromnie, ogromnie, przeogromnie wdzięczni dla Was.
Ja bardzo dziękuję każdemu z Państwa, każdej osobie, która pomagała, która się włączy w pomoc, właśnie za ten uśmiech, za te zaciśnięte rączki i za to, że ja mogę być takim właśnie pośrednikiem dobra od Państwa do tych osób. Dziękuję serdecznie. Dziękuję tutaj kurier, Kurierowi Galicyjskiemu i wszystkim mediom tutaj właśnie polskim za to, że Państwo tak pięknie pokazują, że ta pomoc trafia, bo to jest dla nas bardzo ważne, że ludzie widzą, że to, co przekazują, ludzie otrzymują do rąk, że warto pomagać, że być dla drugiego człowieka to żyć pełną życia. Bardzo dziękuję.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego.
I u nas jeszcze jedno słowo, które jest bardzo znane i teraz na ustach u każdego, że razem. Razem to jest i znaczy walczyć razem jest łatwiej, przeżywać różne wyzwania też jest prościej i łatwiej, także bądźmy razem, razem zwyciężymy i razem będziemy, ufam, że w najbliższym czasie będziemy dzielić radość od zwycięstwa, od tego, że zdobyliśmy go razem. Także jeszcze raz dziękuję dla wszystkich Polaków, wszystkich organizacji, które, e, przez które tu trafia pomoc na Ukrainę. Szczególnie dzisiaj dziękuję Pani Iwono dla Pani Fundacji Bratnia Dusza, dla całego zespołu, który z Panią tu przyjeżdża, przewozi dary. Nie powiem, że to jest pomoc humanitarna, tylko powiem, że to, to są dary. Dla nas to jest niesamowicie ważne i pozwala walczyć dalej, nie tracić nadziei i z pewnością patrzeć w przyszłość.
Panie redaktorze, pięknie Pan to ujął. Razem możemy więcej, więc łączmy siły, działajmy razem i zwyciężmy tę wojnę.
Lwów dzisiaj w Radiu Kurier Galicyjski. Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.